Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam na tegoroczną edycję Forum Gospodarki Morskiej, gdzie podczas panelu związanego z biznesem w żeglarstwie zajmiemy się tematyką imprez żeglarskich, rywalizacji z nadzieją na lepszą przyszłość. Będziemy rozmawiali nie tylko o samej rywalizacji sportowej, ale przede wszystkim o zaangażowaniu sfery biznesowej, o zaangażowaniu interesariuszy, o szeroko pojętej współpracy zarówno samorządu, biznesu, związku sportowego, jak i zachęceniu kibiców i mieszkańców miasta do oglądania, do połączenia się z tą imprezą. Będziemy przede wszystkim rozmawiali również o kwestiach związanych z, z polityką zrównoważonego rozwoju, po to, żeby usprawnić i zwiększyć rangę tych naszych wydarzeń. Zapraszam serdecznie dziesiątego października do Gdyni, Forum Gospodarki Morskiej, panel Biznes w żeglarstwie. Będzie ciekawie, warto przyjść, warto posłuchać i podzielić się również swoimi spostrzeżeniami.